Nie wiem jak wy, ale ja mam dziś świetny humor.
Hej, panie Max! Hej, Czesek! Dlaczego mnie nie witacie? Czy jestem niewidzialna? Cześć, adminko Mandy!
Cześć, adminko Mandy!
Halo, halo, dziewczyny, pośpieszcie! U nas dziś przemeldowanie, nie przeszkadzajcie!
Przemeblowanie? Na kampusie?
Po co? Przecież wszystko jest w porządku.
Panie, Panie Max, gdzie postawić biurko?
Gdzie postawić biurko?
Zabierzcie do klasy. Biurko jest dla nowych studentów. Tak, już niesiemy!
Tak, już niesiemy!
Nie powinieneś był pozwalać tym głupkom dźwigać biurka. Na pewno coś zepsują.
Dziewczyny, chyba coś nas ominęło.
Czy mogę mieć pytanie? Co tu się dzieje? Dla tych szczególnie opóźnionych wyjaśnię. Nowi studenci przybywają.
Tak, będzie dużo nowych. Chłopie, trzymaj to prosto. A co robię? Sam trzymaj prosto. Więc puzel, kaka. Gdzie to zabieracie? Do klasy. Sam pan powiedział, panie Max. Powiedziałem szkolne ławki. Zabierzcie Hermana z powrotem na siłownię.
To nie szkoła, a dom wariatów.
Można by pomyśleć, że premier przyjeżdża na kampus. Po co nam nowi? Kampus niedługo pęknie.
Cieszycie się z nowych uczniów, dziewczyny?
Aha, bardzo.
Aha, bardzo.
Cześć
Cześć wszystkim!
Cześć wszystkim!
wszystkim.
Dalej, chodź Bąbel. Weź szkielet i zabierz go gdzieś. Dlaczego ja? Niech Dylan to poniesie.
Nie wezmę tego. Goofy, bierz to.
Okej, bez problemu.
Stój, nerdozaurze. To dla ciebie. Nie jestem nimi zainteresowana. Już przeczytałam. Czy ja kazałam ci je przeczytać? Nie. Zabierz je do biblioteki i połóż na półkach. Okej.
Cześć wszystkim!
Cześć wszystkim!
Dobra ludzie, wszyscy do pracy! Milo, słyszałeś? Nowi studenci przybywają dziś do kampusu. Tak, mówią, że będzie dużo dziewczyn. Mam nadzieję, że się z kimś dogadam. Cicho! Słyszysz to? In, co ty tutaj robisz?
O, cześć chłopaki, jestem... E, Chowam się przed panem Maxem.
Dlaczego im? Zrobiłaś coś?
Nie, ale na kampusie jest kompletny chaos.
Czy możesz nam wyjaśnić, co się dzieje, In?
Pan Max wita dziś nowych uczniów i zdecydował się na przemeblowanie. Każe nam nosić biurka i inne rzeczy, ale ja nie jestem głupia. Nie zamierzam nic nosić.
No jasne, chodź Kamil. Nie, Milo, nie pójdę tam. Max nas zobaczy i każe nam coś nosić.
Super, no to ukryjmy się razem. A ty, Milo, co się gapisz? Idź i pomagaj wszystkim.
In, kto cię nauczył tak przeklinać? Gapisz się to złe słowo.
Huh? Sorry, Milo, nie wiedziałam. Chcesz makaron?
Chcę! Ja też chcę. Cóż, nowi studenci przybywają dziś do kampusu. Sprawmy im należyte powitanie. Mam nadzieję, że wśród nowych znajdzie się chociaż jeden bejsbolista. Potrzebuję partnera. Mówiłem ci już, że jesteś koszykarzem, nie bejsbolistą. On chce partnera. Banjo, przestań mną rządzić. Ale szef, jeśli zamierzasz grać w baseball, to wypadł z naszej ekipy. Lepiej weźmy jakąś dziewczynę zamiast ciebie. Dobrze powiedziałeś, Tango. Weźmiemy dziewczynę zamiast ciebie. Jestem tańczącym bejsbolistą i koszykarzem. Umiem tańczyć. Wiem, jak używać kija i jak wrzucać piłkę do kosza. Zapomnij o wszystkim oprócz koszykówki. Co do diabła? Nie mów, że siatkarzem jeszcze jesteś.
Cześć, Cześć chłopcy!
Hej, dziewczyny!
Hej,
Dziewczyny, czy nowe jeszcze nie dotarły?
Jeszcze nie. I byłoby lepiej, gdyby nie przyszły.
Dlaczego, Lola?
Bo mnie będą denerwować. Przyjdą i zaczną się popisywać. Jesteś taki fajny. Banjo, mam nadzieję, że jeśli przyjdą nowe dziewczyny, nie będziesz się na nie gapił.
Oczywiście nie. Patrzę tylko na ciebie.
O, Banjo, zarumienię się. Cześć, ludzie. Szukam nauczyciela Maxa. Gdzie mogę go znaleźć?
Ja jestem nauczycielem Maxem.
Miło cię poznać, panie Max. Jestem nowa.
Nie potrzebujemy nowych studentów na kampusie, dlatego odejdź. Znajdź sobie inną szkołę.
Ciało kakao.
Yeah! Panie Max. <laughs>
Goofy, zabierz go! Mam dość tego szkieletu!
Goofy, dlaczego go przytulasz? Wyrzuć to gdzieś!
Nie mogę! To szkielet pana Maxa! Jeśli go złamię, to pan Max złamie mnie! Kiedy przyjdą te nowe? Chcę je poznać i pokazać, kto jest prawdziwym szefem na kampusie.
Chłopaki, umówmy się. Nie przyjmujemy żadnego z nowo przybyłych do naszego zespołu. Brak wolnych miejsc.
Pomyśleliście w ogóle o mnie?
Pod względem?
Właśnie, Potrzebuję crusha.
Bąka, nie wiemy nawet, jakich facetów w ogóle lubisz.
Żeby miał piękne okulary. Okulary są oznaką inteligencji. Chcę, żeby był mądry. Głupich już jest pełno. Mam rację, bąbelku?
Prawdopodobnie, no nie wiem.
Mówię o tobie.
<laughs>
Wow, marzenia się spełniają. Piękny, w kręconych włosach, w okularach i z książkami w ręku. Mój sen.
Witam wszystkich, nazywam się Świeżak.
Świeżak.
Jo, Świeżak.
Świeżak? Ale głupi pseudonim.
Co? Przepraszam? Nic nie słyszałem.
Ha, on też jest głuchy. Posłuchaj, świeżak, czy ty w ogóle wiesz, kim jesteśmy?
Musicie być fajnymi chłopakami, bardzo niebezpiecznymi, jak gangsterzy. Tak, to prawda. Musisz uważać, więc wynoś się stąd, póki jeszcze możesz chodzić. Świeżak. To był żart, prawda? O, żart! Hej, ten nowy uczeń myśli, że żartujemy. Patrzcie, co mu zrobiłem. Żartowniś. Przepraszam, ludzie, chyba wybrałem złą szkołę. Prawdopodobnie pójdę. Idź, idź, wynoś się stąd, świeżak.
I tak będzie ze wszystkimi.
To wpycha nos w nie swoje sprawy.
Pozbądź się tego szkieletu! Już wystarczy!
Nonsens. O, cześć Mandy. Hej, okularniku. Po co ci okulary, skoro w nich nic nie widzisz? Przepraszam, nie chciałem.
Dziewczyny, nowa nadchodzi.
Cześć dziewczyny, jestem nowa na kampusie. Oliwia, wiemy, że jesteś nowa.
Dziewczyny, czy nie możemy być trochę milsze? W końcu jesteśmy damami. Jestem Amina.
Jestem Milana. Jestem Steph. Miło poznać. Macie taki piękny kampus. Mam nadzieję, że znajdę tu przyjaciół.
Aha, nadzieję. <laughs>
<laughs> Cóż, musimy iść. Powodzenia w szukaniu przyjaciół. Jak ich znajdziesz, krzyknij hura. <laughs> Ale dziwne.
Słyszałyśmy cię. Sama jesteś dziwna.
Sama jesteś dziwna.
O, jakie mamy nowe na kampusie. Hej, jesteś nowa, kochana?
Nie jestem twoim kochaniem. Zrozumiałeś, dzieciaku?
Ale jesteś odważna. Takie najbardziej lubię.
Czego chcesz ode mnie?
Tylko zapamiętaj moje imię, kochana. Nazywam się Puzel. Nie popełnij błędu, zapisując moje imię w swoim telefonie. P U Z L. Jestem najfajniejszym facetem na kampusie i nie jestem frajerem.
Puzel, czy umyłeś już podłogi na siłowni?
Co? Sama je umyj. Nie jestem twoją pralką.
Okej, Puzel znowu sprawia problemy. Dylan, telefon, dzwonię do pana Maxa.
Nie musisz do nikogo dzwonić. Pomogę ci posprzątać podłogi, bo jestem miły. Zawsze pomagam wszystkim na kampusie. Im też pomogę. Chodź, weź mopa i wiadro.
Sam sobie weźmiesz. Przyjdę i osobiście to sprawdzę. Chodźcie, ludzie.
A wiesz co? Wezmę wszystko sam. No dalej, szybko, zapisz mój numer.
Bez szans, P U Z L.
Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mandy, zapisz to. Musimy dodać więcej haczyków dla nowych. Co najmniej dziesięć sztuk.
Już zapisałam.
O, ludzie, to nasza nowa studentka. Dlaczego ona płacze?
Ha, pewnie zgubiła haczyk. Dlaczego płaczesz, Willy? Dlaczego płaczesz?
To nieśmieszne. Nowa, dlaczego płaczesz? Czy ktoś cię obraził?
Zostałam wyrzucona z kampusu pierwszego dnia. <laughs>
<laughs> Nie zrozumiałem. Kto cię wyrzucił?
Pan Max mnie wyrzucił. Powiedział, że mam znaleźć inną szkołę. <laughs> Co za nonsens, panie Max.
<laughs>
Dlaczego ją pan wyrzucił?
Co? Nikogo nie wyrzuciłem. Widzę ją pierwszy raz. Jak wygląda ktoś, kto cię wyrzucił?
<laughs> Blondyn z różowymi uszami. Niegrzeczny. <laughs>
Hmm. Max, ona mówi o tango. Chodź.
Dobra, Czesiek. Poważnie?
Tak, Max, słowo oficera.
Czesiek, myślisz, że jestem kompletnie głupi? Oczywiście zdałem sobie sprawę, że to był tango. Oficerze oczywisty.
Chodź, Max, ukarać tango. Zamknąć go w toalecie i wyłączyć światło.
Ludzie, dajcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie dzwoneczek i czekajcie na nowe odcinki. Pa, pa wszystkim! <laughs> Przestań jęczeć, mam cię już dość, nowa.
End of me. I wanna say something, but you are all that I see. You got dynamite, that smile's gonna be the end of me. I bet you taste like chocolate. Can I have it for free? I'm an explosion, and that smile's.